Sen. W przeszłości sen uważany był przez jednych jako przestrzeń kontaktu z bóstwem, duchami lub światem pozamaterialnym, przez innych jako niepotrzebna strata czasu. Przez wieki nie potrafiliśmy sobie poradzić ze snem. Był on tajemniczy, poza kontrolą, trochę niepokojący. We śnie szukaliśmy wskazówek do naszego postępowania albo uznawaliśmy go za bramę do naszej wypartej przeszłości. Hmm, przynajmniej według Freuda. Dziś na temat snu wciąż wiemy mało, ale już na tyle dużo, że hipotezy przeszłości możemy zweryfikować. Jak to zatem z tym snem jest? Jaką on ma funkcję? A może to tylko relikt naszej ścieżki ewolucyjnej, zupełnie niepotrzebny? Moją wiedzę o śnie poszerzyłem dzięki świetnej książce Matthew Walkera e, Dlaczego śpimy? W tym e, filmie przedstawię kilka najważniejszych tez e, z tej książki. Zacząć należy od tego, że Matthew Walker opisuje, nie, opisuje sen nie, nie tyle jako filar dobrego zdrowia, lecz jako jego fundament. Jak to rozumieć? Ano tak, że wszystkie elementy naszego funkcjonowania, które sprzyjają naszemu zdrowiu, czy to jest dobre jedzenie, czy ruch fizyczny, czy stabilność psychiczna, zależą od dobrego snu. Wydaje się to dziwne na pierwszy rzut oka. Jak sen może wpływać na to, co jemy, ile się ruszamy? Otóż Walker przytacza badania pokazujące, że osoby, które są chronicznie, chronicznie niedospane, mają tendencję do wybierania jako pożywienia pokarmów, które są mniej zdrowe, mają też mniejszą ochotę na podejmowanie wysiłku fizycznego. Te same osoby, gdy dać im szansę na szansę wysypiania się, zaczynają więcej się ruszać i lepiej odżywiać. Wrócę jeszcze do tego, ale najpierw chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czym jest sen. Z jednej strony niby wszyscy to wiemy. Sen to jest czas, kiedy śpimy. Ale jako że tracimy wtedy świadomość, nie jesteśmy w stanie poznać własnego snu. Dlatego sen poznawany jest przez kogoś z zewnątrz. Dajmy na to badacza, który cię obserwuje i prowadzi różne pomiary, lub przez żonę, która wybudza się twoim chrapaniem. Sen dzielimy na dwie fazy, obie fatalnie nazwane. Druga w kolejności faza R E M, od angielskiego Rapid Eye Movement, czyli nagły ruch gałek ocznych, wynika z obserwacji, że nasze gałki, nasze oczy poruszają się pod, pod powiekami. W fazie tej mamy marzenia senne. Całe nasze ciało jest sparaliżowane poza gałkami ocznymi. Ciało jest sparaliżowane dlatego, że mózg, który wyświetla nam sen, posługuje się dokładnie tymi samymi sieciami neuron, neuronów, którymi by się posługiwał na jawie. Jeśli śnimy, że biegniemy, uczestniczą w tym neurony, które są odpowiedzialne za kontrolowanie mięśni uczestniczących w bieganiu. Innymi słowy, gdyby nie odcięcie impulsów biegnących z mózgu do ciała, biegalibyśmy we śnie.
Jedynie gałki oczne bezpośrednio są połączone z mózgiem, odgrywają teatr wyświetlany przez nasz mózg w postaci nagłego ruchu. Pierwszą fazą, czyli tą, w którą wpadamy zaraz po zaśnięciu, jest N R E M. Tu znów naukowcy się nie popisali, bo nazwa ta oznacza tyle, co nie R E M, Not Rapid Eye Movement. Ja bym nazwał ją raczej snem głębokim. Mózg w fazie R E M, czyli tej drugiej, zachowuje się podobnie do mózgu na jawie. Z kolei w fazie pierwszej, w fazie snu głębokiego działa zupełnie inaczej. Impulsy elektryczne przebiegające przez neurony stają się zadziwiająco symetryczne, zalewając mózg, e, następującymi po sobie kolejnymi falami pobudzenia elektrycznego. Zaczynają się one w korze czołowej i rozlewają, e, do tyłu mózgu. Jak się wydaje, obie fazy są niezbędne do uczenia się. To pierwsza ważna informacja w kontekście edukacji. W czasie snu głębokiego dochodzi do przywrócenia gotowości mózgu do pracy, ale też wzmacniania połączeń neuronalnych używanych niedawno i osłabiania tych, które używane nie były. Faza marzeń sennych, zaś to czas ćwiczenia pamięci. Nasze senne wizje sprawiają, że używamy bardzo różnorodnych połączeń, również tych, których, mm, których nie ćwiczymy na jawie. Jednocześnie niewyspanie powoduje niższą jakość utrwalania wyuczonych w ciągu dnia umiejętności i wiedzy. Te umiejętności i wiedza zapisują się w mózgu e, aktywnością połączeń pomiędzy neuronami. Bez snu nie dochodzi do ich konsolidacji. Dość dużo wiemy też o skutkach niedospania dzięki eksperymentom, zarówno przeprowadzonym na, przeprowadzanych na myszach, jak i na ludzkich ochotnikach. Jak pisze Walker, trudno jest znaleźć jedną zmienną w ludzkim organizmie, na którą sen nie ma wpływu. Wspomniałem o tym, że gorzej zapamiętujemy. Eksperymenty to potwierdzają. Dla przykładu badania na studentach dowiodły, że wystarczy raz na tydzień zarwać północki, aby obniżyć poziom wykutej wcześniej wiedzy prawie o połowę. Takich podobnych badań są dziesiątki. Brak snu wpływa negatywnie na naszą odporność. Również zaburzenia psychiczne częściej pojawiają się u osób, które się nie wysypiają. Niedospanie zwiększa szanse na zachorowania na raka. Poprzez szereg mechanizmów prowadzi też do otyłości. Skąd zatem bierze się współcześnie problem braku snu? No bo wiemy, że statystycznie śpimy obecnie znacznie krócej niż jeszcze sto lat temu. Nasuwają się oczywiste hipotezy. Pierwsza z nich mówi o tym, że śpimy krócej, dlatego że bombardujemy siebie sztucznym światłem. Światłem, który zalewa nasze domy i nasze ulice. A światło, jak wiemy, sprawia, że melatonina, która, która decyduje, sprawia, że czujemy się śpiący, nie wydziela się. Drugim źródłem niedoboru snu jest zapewne nasz styl życia. Budzimy się wcześniej, aby zdążyć do pracy bądź szkoły, yy, używając budzików, zegarków, a wieczorem używamy telefonu czy komputerów yy, lub oglądamy telewizję.
Skrócone spanie i sen o złej jakości, na przykład wtedy, kiedy korzystamy z środków nasennych albo z alkoholu, jest szczególnie groźny dla dzieci i nastolatków, bo ich mózg intensywnie się zmienia. Mniejsze dzieci nie mają jeszcze tak dużych problemów z niedospaniem, ale patrząc na nastolatków możemy z pewnością powiedzieć, um, powiedzieć o epidemii niedoboru snu. Wstają oni bardzo wcześnie, aby zdążyć na ósmą do szkoły. Wieczorami zaś przesiadują przy telefonie bądź przy komputerze. Jeśli dodamy do tego fakt, że naturalny cykl dobowy jest u nastolatków przesunięty, powinni oni spać, pójść spać około godzinę później lub nawet, nawet później od swoich rodziców i wstawać również później, nie dziwi, że na pierwszych lekcjach szkolnych mamy, no, mamy uczniów zombie. Sen rzeczywiście wydaje się fundamentem zdrowia i rozwoju. I o tym możecie przekonać się, czytając książkę Dlaczego śpimy? Polecam jeszcze raz. Polecam też subskrypcję tego kanału. Opowiadam w nim o tym, czy nauka rozwoju człowieka pozwoli nam stworzyć lepszą edukację. To jest też podtytuł mojej książki, który, która ukaże się niebawem, a może już się ukazała i nosi tytuł Szkoła od Nowa. Do zobaczenia, do następnego.